Hell is my playground.
Siemaneczko, mordziki, no i wareciki, z tej strony Jadek i dzisiaj pogramy sobie w symulator księdza, Priest Simulator, odcinek bodajże już 14. Dobra, weźmiemy sobie samochód może. Imię Ojca i Syna, samochód Podina. Jedziemy. Oczywiście wampir ma już maskę z krzyżem. Tu sobie pojedziemy. Tutaj. O panie. Dobra, jest. Tutaj sobie pojedziemy. Tutaj. Dobra, idziemy na skróty. Idziemy na skróty. Może to będzie dobry sposób. Bo dosyć niedaleka droga czeka. Tutaj podjedzie pod górkę. No chyba podjedzie. Dobra, fajnie. Tutaj mamy pogadać z bombą. Gdzie jest bomba? Bomba. Masz.
Chcę kupić ambonę.
No.
Nie ma letko, zakupoholiku.
Po prostu powiedz cenę.
No.
Nie sprzedam ambony, bo zabronisz w handlu w niedzielę.
No czemu?
Skąd taki pomysł?
Bo mi wyglądasz na podstępnego ciula. Chcę zabezpieczenia. Jak pozbędziesz się tych parszywców sprzed cukierni, sprzedam ci ambonę.
Okej. A za ile ty myślę? To jest cukiernia, gdzie ta cukiernia? Chyba po drugiej stronie. Dobra, rozwalimy sobie te krzesła, bo dużo dają tego punktu. Sprzedamy sobie te punkty renowacji. Bo coś mi się wydaje, że będzie dużo. Jeszcze zmienimy sobie na tacę. Tacę, daj hajs.
Wyskakuj z hajsu.
Dobra, wyskakuj z hajsu. Wyskakuj z hajsu.
Ej, laska, co łaska.
Wyskakuj z hajsu. Idziemy do tego. Zobaczymy tą renowację. Zobaczymy to. O, pa jaki kościół ładny. Tutaj wszystko ładnie. Pa, się postarałem. Idziemy do tego. Ile to kosztuje? Dwa. To też dwa. To raczej nie ulepszamy. Nie ma tego odłamku metali. Czy mi się wydaje, że będzie to sporo hajsu. Ta ambona. A może darmo mi da. Teleporter. Teleporter jest tutaj. Zbijamy teleportera. Bo chyba to jest na drugiej stronie miasta.
Wyskakuj z hajsu, mordziko. Wyskakuj z hajsu.
Wyskakuj z hajsu.
Powinien mi dać mi więcej, to? To co to jest? Co to jest? Chyba pozwalamy sobie po drodze coś. Pozwalamy sobie po drodze. O, ty bijesz mnie tak mocno? No bo olejemy to, olejemy to. Coś mi blokowało? Ty. Dobra, ale to bida.
Dobrze ci tak.
Dobra, zrobiona?
Boli? Ma boleć.
Zrobiona. Właśnie to jest dobre.
Boli? Ma boleć.
Dobra. Dobry jestem.
Masz za swoje.
Wybucha. Gdzie mam wejść do tej cukierni? Gdzie jest wejście do tej cukierni? Właściwie. Dobra. Funkcja jest zdobyte? Jest. Funkcja zdobyte.
Pracy dla ludzi z moim
Siema mordziki.
Sprzedajesz ciastka i spalacze tłuszczu. Sprytnie.
Sprytne.
Generuje podaż, generuje popyt. Pieniądz lubi pływać.
Okej.
Skąd ty bierzesz składniki na to wszystko?
Od Mortimera.
No właśnie.
Najwyższa jakość, najniższa cena. Kupuj albo zdychaj z głodu.
Co polecasz?
Wszystko poza kremówką. Kremówki nie wolno, bo to jest symbol.
Czy mamy jeszcze wziąć kup?
Nie wydaję reszty.
Ile to kosztuje? Okej, akurat tyle mam, tylko... Bo ja się widziałem, coś tu było do speeda. Zwiększ prędkość poruszania się, kup w cukierni z amfetaminą. Bo... Ciastko z amfetaminą. Czy to jest to? Co? Nie.
Tanio kupię, drogo sprzedam.
Nie. Ciastko z amfetaminą. Masz ciastko? Tutaj coś jest?
Nie wydaję reszty.
Okej, hajs. Ciastko z amfetaminą. Gdzie to tutaj jest?
Sprzedam wszystko, kupię wszystko.
Sprzedam wszystko, kupię wszystko. Tutaj coś było. O, to jest na speeda. To sobie kupiłem.
Ej, z tymi ciastkami coś jest. Coś jest nie tak. Bezpieczniej będzie, jeśli weźmiecie dzieci do Nostramadusa. Muszę pogadać z Mortimerem.
Okej, ciastko. Czy to zwiększyło teraz... Czy to teoretycznie zwiększyło to teraz speeda, tak? Prędkość poruszania się zwiększona, dobra. No tak. Nie patrzę, dobra. Speed jest widocznie zwiększony. Dobra, jest widocznie zwiększony speed. No to lepiej chyba nawet poruszać się pieszo. Ale nawet nie reagują na to. Dobra. Nostradamus, co ty żeś do tych ciastek dodał?
Dlaczego torpedo obżera się słodyczami?
Z otyłości nie powinno się żartować. Co to za nowa aparycja? Zostałeś mumią?
Nie pierdol, Mortimer. Kupiłem ciastko od bomby. Gadaj, skąd masz składniki? Poznam te objawy. Czuję się jak po wypiciu krwi.
Prawda może cię przerazić.
No to mów.
Jesteś gotów na przytłaczające wyznanie?
Pewnie.
Ja jestem. Nie wiem, czy ty jesteś gotów na moją reakcję, ale to już twój problem.
Zauważyłeś, że groby są puste?
Może...
Nie zorientowałeś się, że suplementy bomby działają zadziwiająco efektywnie?
O.
Kurwa, to nie jest wywiad z wampirem. Jestem księdzem, gadaj jak na spowiedzi.
Każdy człowiek rodzi się superbohaterem. Jednak wraz z rozwojem supermocy pojawiają się ograniczenia, więc wychodzi na zero.
Okej.
Znaleźliśmy sposób na ekstraktowanie supermocy.
Niech zgadnę, czy to ma coś wspólnego z ekstraktorem Nostry? Robicie cukierki i suple z ludzi.
Tak.
Co?
I proszek do rozpuszczania szamba, bo najpopularniejszą supermocą jest żółć.
Okej. Pora z O, myślę... Dobra, co? Melisą. Możemy... A czekaj, przeszukamy tu te... Może coś znajdziemy coś dobrego. Tu nic nie ma. Tak? Jakieś ukryte rzeczy. Dobra, nic nie ma. Porozmawiać z Melisą. To będzie speed powiększony i gdzie to Melissa jest tam.
Dobra, macie... Co tutaj rozwalić? Mi się wydaje, że potrzeba dużo hajsu na ten. Na ulepszenie. O! Super.
Brakuje ci kości.
Czy to możemy rozwalić tym?
Brakuje ci kości.
Czy to możemy rozwalić? Dostałem dużo za to? Mało. Dobra, myślałem, że więcej. Myślałem, że więcej dostałem. I tam jest teraz, bo już zgubiłem się. Wszyscy mnie biją. Melissa, Melissa, Melissa. Tutaj jest Melissa. Tu jakoś musimy wejść. Zanim zablokują oni. Tutaj, dobra. Wszyscy mnie atakują, ja mam to w dupie. Dobra, Melissa. Gdzie ona jest? Tutaj. Siema.
Cześć, Melisa. Czemu tu tyle obrazów Rolafa i Mortimera? To twoi stryjowie cioteczni?
O.
To plakaty? Jestem wielką fanką ich dawnej twórczości. Cały czas żyję nadzieją, że jeszcze się reaktywują.
Cześć, Melisa. Czemu tu tyle uratowałaś mnie? Byłaś w stanie postawić się diabolinie. Imponujące.
Imponujące.
Jak mogę spłacić dług?
O.
Proszę księdza, to randka. Nie rozmawiamy o interesach.
Księdza.
Dlaczego ciągle to robisz? Czuję się niezręcznie. Nie znamy się. Na dodatek wyglądam jak gówno. A ty...
Wcześniej też nie byłeś zbyt urodziwy. Widzę znacznie więcej niż pomarszczona skóra i brudne paznokcie. Jestem czarodziejką, a ty mnie oczarowałeś.
Okej.
A więc chodzi ci o mój splendor.
Nie.
No właśnie, nie?
Splendor to tylko laurka dla twojej determinacji. Olśniewasz nawet tutaj, wśród czterech ścian, gdy jesteśmy sami, a ty promieniujesz tą swoją bohaterską niezłomnością.
Jesteś chrześcijanistyczną czarodziejką. Ja...
To nie ma znaczenia, Romeo. Zachwycasz mnie tym, jakich wyborów dokonujesz, nie jaką klątwę otrzymałeś od diabła. W Sandeville wszyscy wierzą w przeznaczenie i boski plan. Ja wierzę w wybory, a ty jesteś moją nadzieją.
To wszystko przez ten strój księdza.
Okej.
Ściągnij go, to się przekonamy.
Ja...
Nie!
To... Chcesz ze mną chodzić?
Co?
Jest cudowny. To był piękny wieczór, ale to już nie wasza sprawa. Jego, nasze życie prywatne to materiał na spin-off.
Nazwała mnie nadzieją. Ta wieś potrzebuje nadziei. Ja też. Czas odzyskać nietoszopa.
O, nie to soba uzyskać. Dobra, wychodzimy tego. Teraz to wyjść tutaj.
I to sobie jest daleko, tu dobra, tutaj jest. Dobra, tutaj idziemy. Idziemy w drugą stronę. Weźmiemy sobie tarczę księdza. Idziemy, przeteleportujemy się. Przeteleportujemy, chyba się przeteleportujemy, bo to daleko droga jest. Tarczę księdza. Wszyscy będziemy mnie atakować teraz, to zapewne. Muszę zrobić hajs na te ambonę. Daj hajs.
Znasz mnie, to daj mi coś.
Dzięki.
Tobie, Panie Jezu, całkowicie.
Dobra, uciekamy, uciekamy. Nie ma. Uciekliśmy. Dasz mi za darmo to, chyba. Czy muszę to zapracować na to?
Nie zwolniam ci!
Ambona? Okej, to jest ta... No dobra, nie ma hajsu.
W tej wsi nie ma pracy.
Musimy rozwalić coś. Rozwalamy to. To. Ambona kosztuje 800, a ja mam mało hajsu. Dobra, jeszcze musimy zarobić, co nie? Daj hajs.
Ej, laska, co łaska.
Daj hajs na ambonę, bo będzie ładna przemowa.
Ej, laska, co łaska.
Dobra, rozwalimy jeszcze to. Bo wiesz, że krzesło dodaje dużo tego. Dobra. Ambona. Czy ambona potrzebuje... Daj hajs.
Kierowniku złoty, poratuj. Wyskakuj z hajsu.
Kierowniku.
To niewiele ci mogę dać.
Kierowniku złoty, poratuj.
Ej, laska, co łaska.
Niech pan przyjmie ofiarę z rąk moich.
O, i to jest idealnie na ambonę. Dzięki za ambonę. To się zespawnuje zaraz ambona.
Po maturze pójdę na kremówki.
To jest ambona, tak? Kupujemy. Dobra. I teraz... Cieszę się.
Ej, laska, co łaska.
Nie ma hajsu? No to robimy ambonę. Będzie odpowiadana msza. Wszystko ładnie, ładnie, przyjemnie. Kościół był taki niezaniedbany, a teraz jest taki ładniutki. Robimy ambonę. F.
I je buduj, ambona zrobiona. Dobra, kłaść dostęp do korzenia. Ambony. Okej, to raz. Odprowadź kazanie, dobra. To odprawiam. Co tu jest? Jakiś glut tutaj jest? No to kazanie, kazanie to.
Więcej pić, mniej szczać.
No to odprawiamy kazanie.
Dziś na kazaniu mamy wiele nowych twarzy.
Słuchamy.
Moich i waszych. Chciałbym z tej okazji przypomnieć słowa modlitwy. Proście, a będzie wam dane. Grajcie, a będzie wam grane. Bóg i wiara to tam chuj, ale nadzieja, nadzieja, niczym uskrzydlone pragnienie. Nasz anioł stróż, co góry przenosi, matka głupich i szczęśliwych. Żyjcie nadzieją, drogie dziady. Żyjcie nadzieją, drodzy chrześcijaniści. Poszukujcie jej i jednoczcie się w niej. A czy istnieje głębsza nadzieja niż ta, która rodzi się w sercu, gdy krupier zakręca kołem ruletki, a kulka mija nasze pola umiłowane?
U.
No chyba nie. Idźcie do kasyna i żyjcie nadzieją. Boga nie ma, córko. Jest tylko nadzieja, że Bóg istnieje.
Dobra. Kazanie odprawione.
W tej wsi nie ma pracy dla ludzi z moim wykształceniem.
Odbierz telefon. Dobra, odbieramy.
To ja, Mortimer.
O, Mortimer.
Trzeba natychmiast reaktywować wasz zespół.
Pomału. Taki jest plan, czyż nie?
Ale teraz, kurwa, teraz!
No.
Trzeba dziobakowi przemówić do rozumu natychmiast!
Diabolina otworzyła sieć loterii. Masz szansę spróbować szczęścia, ale ja nie w tej sprawie. Wiem, jak uruchomić kropidło kremówy. Wpadłem na nieludzki pomysł. Przyjdź do mnie.
Okej, tu krzycza wampirzyca. Pogadałem z nim i teraz mamy jeszcze
W tej wsi nie ma pracy dla ludzi z moim...
Mortimerem, tak? Kropidło kropimy. Mortimer. Tyle już tych zagrałem w tych odcinku. To trzeba zwalić, jak zwykle. Wszystko porozwalać. Może przyjdzie, no nie przyjdziemy. Daj hajs.
Znasz mnie, to daj mi coś.
Zaraz mi daj mi coś.
Kierowniku złoty, poratuj.
Złoty i... O, panie, więcej dają nawet.
Ej, laska, co łaska.
Panie, przyjmij tę ofiarę.
Dobra.
Tutaj mam pójść? Kierowniku złoty Mortimer, żeby to będzie walka z bossem.
Łzy uzurpatorów prowadzą mój miecz.
Gadaj! Gadaj, co wiesz!
No.
Co ty taki chłopak gorączka, jakbyś miał motyle w brzuchu?
W brzuchu mam tylko ptysie z czyjejś kory nadnerczy. Jeszcze czuję, jak się trawią.
Wspaniale. Ale choćbyś przeobraził się w biesa, nie dopadniesz wampira.
Znam swoją klątwę, znam swoje możliwości. Poradzę sobie.
No.
Wybacz, ale wszyscy wiemy, co spotkało cię w kasynie. Potrzebujesz pozazmysłowych umiejętności, aby uruchomić kropidło.
O.
Pierdolę wszystkie ciastka, jakie wyprodukujecie!
Musisz spożyć to konkretne. Kiedy umarł Kremowa, jego supermoce wyekstraktowaliśmy do kremówki.
Okej.
Bez niej nie uruchomisz kropidła, a bez kropidła nie zniszczysz diaboliny. Zajmij się loterią i zjedz kremówkę.
Co?
Kurwa, co za dziura.
No, co za dziura.
Jestem wściekłością stającą się ciałem.
Co wy bijecie?
Dało.
Ty. Niepotrzebnie bijecie, bo ja was tutaj ubiję za trzecim razem.
Dobrze ci tak.
Dobra. Jeszcze was tu więcej walka nie miała. Nie mam pójść. Tutaj.
A się porobiło. Mój mąż.
To weź tutaj, co? Odpalić telewizor? Wybierz 0 na przykład.
Co to za modlitwa?
0, 1, 2, 3, 4. Losujemy.
Jełop jeden.
Dobra, jeszcze raz. 0, 1, 2, 3, 4. Czy stracimy hajs? Jeszcze raz. Odpalamy. 0, 1, 2, 3, 4. Odpalamy.
A się porobiło.
12, 6, 0 jest. 1 jest. Wygrałem. No wygrana jest. Jeszcze raz wygrać? Jeszcze raz mam wygrać? 0, 1, 2, 3, 4.
Jełop jeden. Mój mąż to debil.
1, 1 jest. Jeszcze raz?
A się porobiło.
0, 1, 2, 3, 4, 3, 4. Hop. Ale dwa cyfry się trafić, tak?
Jełop jeden.
To jest darmo. 0, 1, 2, 3, 4. Losujemy. 2, 1 jest. Wygrałem.
Jełop jeden.
Bo tu w kasynie mam wygrać. Dobra. Dobra, myślę, że mogę tym akcentem się z wami pożegnać. Żegnam was. Rojadek, to był 14 odcinek z gry Priest Simulator. Także trzymajcie się. No i cześć. Do następnego odcinka. Pa.